Pytaliście mnie o trening kobiety w ciąży, więc od razu odpowiadam. Może nie od razu, bo wiem, że chyba minęło kilka tygodni od tych pytań. Mianowicie trenuję kobietę w ciąży i no cóż, mam doświadczenie, jak to robić bezpośrednie, więc pamiętajcie o tym, że kobieta w ciąży nie powinna przestać ćwiczyć. Absolutnie. Jeżeli tym bardziej jej ciało jest przyzwyczajone do treningu siłowego, jeżeli wcześniej trenowała siłowo, to jak najbardziej trening ten należy kontynuować. Należy nieco zmienić charakter tego treningu, intensywność tego treningu. E, mianowicie, na samym początku ciąży nie ma potrzeby rezygnowania z żadnych ćwiczeń, ponieważ płód jest tak małej wielkości, że tutaj absolutnie nie ma żadnego ciśnienia, ucisku, e, czy to, czy to jakichkolwiek mechanicznych e, przeciwwskazań, żeby trening siłowy robić. W miarę zaawansowania ciąży może pojawić się konieczność rezygnacji z przysiadów, to też uzależnione jest od umiejscowienia płodu. Natomiast jeżeli płód jest umiejscowiony nisko, no to wówczas z przyczyn mechanicznych staramy się nie powodować dodatkowego ciśnienia na tłocznię brzuszną, żeby to wyeliminować, więc tylko w takich przypadkach przysiady odstawiamy, ale jak najbardziej ćwiczenia jednonożne, czy to stepy, jakieś takie mm, ćwiczenia muszą być w planie treningowym i w każdej, na każdej sesji treningowej. No cóż, podczas ciąży możemy się skupić bardziej na y, wzmacnianiu górnej części ciała, czyli wszelkiego rodzaju wyciskania, czy to nad głowę, czy to wyciskania leżąc, czy to ściąganie drążka, czy to wiosłowanie. Y, natomiast, y, czy unoszenie przodem, bokiem, tak, y, wszystkie ćwiczenia na triceps, wszystkie, wszystkie ćwiczenia na biceps można robić, tak, jakieś przenoszenie leżąc też y, można z niewielkim ciężarem. Natomiast pamiętajcie o tym, że ławkę należy ustawiać pod kątem, w zależności od tego, jak brzuszek rośnie, to ławkę ustawiamy wyżej, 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 tak? Ponieważ mechanicznie jest bardzo niekomfortowo z tak dużym brzuchem kłaść się. Na przykład y, my zrezygnowałyśmy już w połowie ciąży z wyciskania, nawet wcześniej z wyciskania leżąc, ponieważ na ławce płaskiej, ponieważ No było to mechanicznie niewygodne, że po prostu klientka się kładła i ten brzuch ją tam przyciskał, tak na plecach jak leżała, tak? Natomiast prze-, przeniosłyśmy to na wyciskanie sztangielek na skośnej ławce, tak? I z, wraz z zaawansowaniem ciąży, nieco każdy trening, ale co dwa czy co trzy treningi, jak ten brzuszek rośnie, to ustawiam ławkę nieco wyżej, aż w końcu dojdzie do tego, że ławka będzie, no może nie dziewięćdziesiąt stopni, tak? Ale na jednym czy tam dwóch ząbkach y, będzie opuszczona. No cóż, triceps, tak jak mówiłam, biceps, wszystkie ćwiczenia, wyciskanie nad głowę też może być. Ważne jest, żeby utrzymać masę mięśniową na, no może nie na tym samym poziomie, na którym była masa mięśniowa, natomiast żeby ona była podtrzymywana, ponieważ będzie to wpływało na zmniejszenie ilości tkanki tłuszczowej, a nawet jeśli tkanka tłuszczowa wzrośnie, ponieważ dieta będzie taka, a nie inna, no moja klientka akurat trzyma się tego wszystkiego fajnie, więc, więc bardzo się cieszę. Sukcesywnie również sprawdzamy masę ciała, więc nie ma tutaj jakichś niespodzianek, ona jest u mnie co tydzień, więc, więc bacznie kontroluję te wszystkie zmiany i, i jak najbardziej konsultujemy to wszystko. Natomiast jeśli chodzi o masę mięśniową, masa mięśniowa, jeżeli ją utrzymamy, będzie bardzo łatwo później wrócić do stanu poprzedniego, czyli schudnąć po ciąży, tak? Bo na pewno y, spotykaliście się z tym i znacie taką historię, że kobieta po ciąży chce zmienić swoje ciało, tak? No to jaki trening jest najlepszy? Oczywiście trening siłowy jest najlepszy, żeby wzmocnić masę i zwiększyć ilość masy mięśniowej. Natomiast jeśli kobieta już ćwiczyła wcześniej, podczas ciąży staramy się tą masę mięśniową w jak najwyższym stopniu utrzymać, tak? Żeby szybko wrócić do formy po ciąży, nie? I to też będzie przeciw, to będzie też przeciwdziałać temu, że ona tak przytyje w trakcie ciąży, nie? Bo to masa mięśniowa jest bardzo czynna metabolicznie i ona dużo kalorii tam czerpie i dużo spala, więc spokojnie, jeszcze jak ćwiczy, to już w ogóle będzie dobrze. Pamiętajmy jednak o tym, że trening należy zmienić, jeśli chodzi o ilość powtórzeń, ilość serii, ponieważ co się dzieje w organizmie kobiety, to chyba nie muszę Wam tłumaczyć dokładnie, natomiast pamiętajmy o tym, że układ krwionośny i układ oddechowy matki pracuje na dwie osoby, tak? Pracuje na nią i pracuje na mały płód, więc wydolność będzie bardzo spadała takiej kobiety, kobiety w ciąży, w związku ona się będzie szybko męczyła. Fajnie jest wówczas prowadzić takie częściowo interwałowe wysiłki z timerem, tak? Czyli Wykonujemy jako, jakiś super serię dwóch ćwiczeń łączonych, na przykład wyciskanie na ławce i ściąganie drążka, wyciskanie na ławce i ściąganie drążka. I po takiej dwu, dwu, dwućwiczeniowej super serii robimy przerwę na przykład pół minuty, tak, albo minutę. I takich serii możemy robić nawet dziesięć do dziesięciu albo nawet więcej, w zależności od ciężaru i, i od innych ćwiczeń, które mamy w tym planie treningowym. Po prostu musimy zwiększyć wydolność takiej osoby, tak, takiej osoby, kobiety w ciąży, żeby było jej łatwiej, żeby ona się tak nie męczyła, bo później na pewno wiecie dobrze o tym, że, że kobieta jak jest w ciąży, to nawet jak jest gorąco, to jej się ciężko chodzi, chodzi się na zakupy, tak? A my chcemy temu przeciwdziałać i chcemy jak najbardziej, jak najdłużej i w jak najlepszym stopniu zachować jej wydolność. Więc to są takie krótkie porady. Jeśli macie więcej pytań, to piszcie do mnie albo przez WhatsApp, albo, albo tutaj w komentarzach, tak? Bo jak najbardziej kobietom w ciąży również mogę pomóc w treningu siłowym. To jest rzecz jak najbardziej pozytywna, żeby w trakcie ciąży pracować mięśniowo, pracować tkanką mięśniową i, i nie, nie zgubić tego, co się już wcześniej wypracowało, albo wzmocnić to, co słabe i żeby szybciej się zregenerować po porodzie. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do następnego odcinka. A, i jeszcze lajki od Was. Czekam na lajki, czekam na suby, żebym miała motywację do tego, żeby nagrywać następne odcinki. Pozdrawiam. Do zobaczenia.